Dzień dobry, dzień dobry. Mamy środę, godzina jest. Zbieram się do pracy. Przed piątą zaczynam, kwadrans przed piątą. Szykuję śniadanie, prysznic i szybka rozgrzewka i pędzę.
Jaki miałem ogromny problem, żeby dzisiaj wstać, się obudzić. Znaczy obudzić się jeszcze, ale potem dojść do siebie, to jeszcze do tej pory się nie dobudziłem. Minus 2 stopnie na dworze. Ale już widziałem, że od kolejnego weekendu ma być dużo lepiej, dużo cieplej już. Także wiosna tuż, tuż. A ja do pracy przejrzę szybko maile i jakaś kawka musi być mocna dzisiaj, bo będzie ciężko. A że zaplanowałem sobie już wymianę opon, to wiosna nie może się spóźnić. Miałem dzisiaj wymieniać, ale miałem kilka dni wolnego, więc przełożyłem sobie na jutro, żeby dzisiaj ogarnąć tematy. A jutro sobie na spokojnie. I od razu przy okazji umyję auto. 4:40. Fajna godzina. Do zobaczenia po pracy. Wracam do domu. 10 stopni jest na zewnątrz, w miarę fajnie, wiatr nieduży, więc zaraz zabieramy małą i <clears throat> idziemy się dotlenić. Dostałem informację, że mała śpi, więc po cichu muszę wejść do mieszkania. To coś zjem, zanim się obudzi i pójdziemy. Jeszcze jakieś małe zakupy mieliśmy duże zrobić, a zrobimy małe dzisiaj.
Jeszcze założyć. Słucham. Czapa, no. Czapa. Tak, idziemy na dworek? Tak. Znowu spada.
Co spada znowu?
Bucik.
Bucik? Bucik spada?
I tutaj. To już tam
Co? Dzwoneczek, nie?
I do taty. Już.
Kolejny ciężki dzień się kończy, ale już dzisiaj nie jest środa, tylko jest czwartek. Wracam do domu. Mieliśmy na zakupy jechać dzisiaj, ale chyba sobie odpuścimy na razie, bo dzisiaj było ogłoszenie kolejnych obostrzeń i praktycznie wszystko jest pozamykane. No i jest ponad 34 koła nowych. Ludzie się rzucili na sklepy. Sprawdzimy, co jest w lodówce i na ile wystarczy. Być może nie ma takiej potrzeby dzisiaj. Także prawdopodobnie w święta będzie powtórka z rozrywki. Znowu w takim małym gronie. Zobaczymy. No niby tam zakazu bardzo nie ma, ale jest jeszcze tydzień do świąt, więc może się trochę zmienić. Witam. Mamy sobotę, tydzień przed świętami. Niestety do pracy, bo weekend handlowy. I dzisiaj też wieczorem w nocy w sumie jest dzisiaj na jutro zmieniamy czas, więc jutro też do pracy, ale będzie już godzina mniej snu. Mała teraz wstała, jest godzina 6. Ale to dobrze wróży, bo jak zmienimy czas, Przesuwamy godzinę do przodu. To będzie znaczyło, że w tym momencie idzie spać godzinie tak 7:30, 8. O, jakie ładne słońce. Wstaje nam dziś tak koło 6, bo teraz będzie szła spać koło 9. No i będzie wstawała troszkę fajniej, bo koło 7. Więc jak będzie dzień wolny, to się wyśpimy. Już nie ma problemu z jedzeniem w nocy, nie ma problemu z wstawaniem, czasami się tam przebudzi. Poopowiada jakąś krótką historię i idzie znowu spać. Albo zapyta o mamę, zobaczy, że jest, przytuli się albo do taty i śpi dalej. Także jeżeli chodzi o noce, to robi się coraz fajniej, coraz lżej, w sensie, że można pospać. Dzisiaj ma być pierwszy taki wiosenny już dzień, jeżeli chodzi o temperaturę. <clears throat> Ma być około 17-16 stopni, ale to jest taki jeden dzień wyjątkowy, potem znowu spadek o 10 stopni w dół. No i dzisiaj zaczynają się też te obostrzenia. No i pytanie, co robimy na święta. Też musimy z Olą przegadać temat, czy będziemy jeździć, czy nie. No pewnie pojedziemy, bo w tamtym roku nie byliśmy, może w tym roku pojedziemy. No jeszcze w sumie jest tydzień czasu, może sytuacja się lekko poprawi. Już pod pracą. Już idziemy. Julia. <laughs> Jeździsz? 2 tygodnie minęło, a tu jeszcze patrzcie. Po 2 tygodniach jeszcze wszystkie balony są napompowane. Myślałem, że już wszystkie będą flaki do tej pory. Witam, witam, witam. Wtorek, kolejny tydzień, ostatni tydzień przed świętami. I co? No i lecimy, jak to często bywa, wcześniej rano, bo po 5 do pracy. Deszczowo, ja już zaklinam rzeczywistość. Mimo tego, że nie ma jeszcze takiej pogody i temperatury, że można było iść bez kurtki, to już próbujemy przywołać wiosnę. No i mam nadzieję, że się uda. Dzisiaj po pracy mam zamiar, albo mamy zamiar pojechać po jakieś mebelki na balkon, jakieś proste meble, bo te, które mieliśmy do tej pory, to krzesełko się rozpadło, więc tak trochę słabo, ale żeby było gdzie usiąść, jak się zrobi ciepło, to konieczny jest zakup nowych mebli. A co tam jeszcze? Mam obdzwonione żłobki i rezerwację wstępną w jednym żłobku, także musimy też umówić się, pojechać, zobaczyć, jak to wygląda, kto tam pracuje i tak dalej. W okresie obecnym może to być utrudnione, bo żłobki są nieczynne. Dobra, o tym później, jak wyjadę już z pracy, bo teraz jest ciemno, deszczowo i do zobaczenia.
No już jestem po pracy, wracamy do mieszkania i tak jak wspomniałem wcześniej przed, albo sam, albo biorę dziewczynę i pojedziemy po te meble, ale chyba trzeba będzie pojechać <clears throat> kombiakiem, nie tym, bo tu raczej się nie zmieści, a nie chce mi się fotela z tyłu wyciągać, więc pewnie pojadę sam. Kupię mebelki, przyjadę i poskręcam dzisiaj albo jutro, jeszcze nie wiem, bo dzisiaj taka pogoda jest pochmurna. Nie wiem, czy będzie chciało mi się w taką pogodę skręcać te meble na zewnątrz. A jutro ma być około 15-18 stopni i słońce, więc może jutro. Ale jutro też jedziemy na spotkanie do przedszkola, którego chcemy oddać małą. Jakiego przedszkola? Do żłobka, nie do przedszkola. Do przedszkola jeszcze za mało. Także jutro sobie pojedziemy zobaczyć po pracy. Jedziemy na dół. Jest wtorek, w poniedziałek, czyli wczoraj. Był zamiar, żeby gdzieś pójść, kupić meble, ale niestety pogoda była taka, jaka była, czyli było lekko deszczowo na balkonie. Po pierwsze nie chciało mi się jechać, a po drugie ciężko by było skręcać tam meble na zewnątrz. Dużo skręcania nie ma zapewne, ale co innego jak jest ładna pogoda, a co innego jak jest deszcz. No i co? Do pracy. A po pracy dzisiaj jesteśmy umówieni <clears throat> do jednego ze żłobków na rozpoznanie i rozmowę z dyrektorką. To jest prywatny żłobek, taka sieć żłobków, podział na grupy wiekowe, zajęcia tematyczne, muzyczne, taneczne. No i ten początek może być ciężki dla malucha. Dla nas pewnie też, ale myślę, że nie będzie źle. Dobranoc. Witam po pracy, lecę do domu, mama właśnie usnęła, dostałem SMS-a, więc chwilę poczekamy, <clears throat> ale cieplutko, 20 stopni. Można okienko otworzyć, zimny łokieć na drzwi i można tak sobie jechać. Ja coś szybko zjem, zanim mama się obudzi i nie wiem jak w innych częściach Polski, ale w Lublinie przedszkole wygląda to tak, że kosztuje jakieś 1150 zł, tak zwane czesne, plus dodatkowo wyżywienie 12 zł. Możliwe jest dofinansowanie i to jest raczej takie stałe, jeżeli przedszkole ma umowę z miastem podpisaną 400, więc na rodzica spada jakieś 750 zł, plus ewentualnie mogą się starać jeszcze o takie dodatkowe, nie wiem, czy też z Urzędu Miasta, czy z jakiegoś innego funduszu, jakieś 8 dych. Na dziecko wtedy by wyszło jakieś 670 zł, z jedzonkiem 240-260 zł, w zależności od ilości dni w miesiącu pracujących, no to jakieś około 1000 zł powinniśmy się zamknąć. Także takie dodatkowe wydatki nas czekają przez kolejny rok, przynajmniej rok. Wtedy będzie miała po roku, w czerwcu, wakacje byśmy sobie może odpuścili, no to będzie miała jakieś 2,5 roku. To prawie już będzie można oddawać, albo już nawet będzie można oddawać do przedszkola, które też za rok trzeba będzie fajne jakieś poszukać, najlepiej w okolicy. I tyle. A, jeszcze meble dzisiaj. No, ładna pogoda do skręcania na balkonie.
No i nie udało się w środę załatwić tematów. Zabrakło czasu, a mamy już dzisiaj czwartek, więc jadę tak szybko po naszą ulubioną kiełbachę. Może dotrzyma jeszcze do niedzieli, ale jutro już pewnie nie kupię, bo będzie to utrudnione. I po południu muszę pojechać po te meble, bo mi w końcu wykupił, a jeszcze zostaje sprzątanie balkonu. A trochę jestem zmęczony, bo nie pospałem dzisiaj w nocy znowu. Także lecimy załatwiać temat. Ale to dopiero jak się zaświeci zielone światło, bo na czerwonym raczej nie. Dobra, kiełbacha kupiona. Kawałek parzetu jeszcze wziąłem, zastanawiam się tylko, jestem ciekawy, czy taka przemysłowa ilość produkowana teraz na święta jest takiej samej jakości jak wcześniej. Ale już widziałem po kiełbasie, że chyba jest trochę bardziej tłusta niż ta zazwyczaj, którą kupujemy. No ale zobaczymy. Może akurat taki kawałeczek w jednym miejscu się trafił, bo całe nie sprawdzałem. Jadę się przebrać i pojadę po te meble, bo trzeba pewnie z magazynu brudne kartony wrzucić do samochodu. Ja muszę też wymienić samochód na większy, żeby się do bagażnika zmieściło. Ciepło, 27 stopni dzisiaj, przynajmniej tak pokazuje termometr, ale na pewno tyle nie jest. Myślę, że ze 22 odczuwalna spokojnie, ale jutro ma być znowu 8, 9, więc tylko takie 2 dni ciepłe. Ale i rekordy, jeżeli chodzi o statystyki. Dzisiaj ponad 35 koła i też ponad chyba 650 ofiar. Jestem ciekawy, kiedy ta sytuacja się unormuje. Dobra, lecę na chatę. Już przebrany. Lecę, bo ta pogoda. Szybko kupię, mam nadzieję, że są jeszcze. Dobra, zakup zrobiony. Polamy i podjeżdżamy pod magazyn. Jeszcze chcieli mi sprzedać taki pokrowiec na zimę. Nie wiem, czy to nie byłby dobry pomysł. 175 zł. Zestaw kosztuje 850 pewnie teraz. No wydaje mi się, że tak dużo, ale no tak prosty zestaw, ale już nie będę szukał, bo nie ma na to czasu. A czas teraz jest bardzo cenny, więc ten pokrowiec 175 chyba złotych. Taka plandeka, żeby to przykryć na zimę i w razie jakiegoś dużego mrozu, żeby nie popękało albo żeby nie rozsadziło w momencie, kiedy tam się gdzieś nazbiera deszczu, albo zresztą bardzo nie ma gdzie się deszcz nazbierać. No zobaczymy, albo kupię ten pokrowiec za jakiś czas, jak się namyślę, albo zwykłą folię budowlaną się to przykryje na zimę i też będzie, wydaje mi się, taką grubszą. Dobra, jadę pod magazyn. No i dobra, już wracam z tyłu mebelki, w kartoniku. Mogłem tego kartonu w sumie nie brać, bo teraz będę musiał to wynosić na śmietnik, ale w sumie musiałem parę razy też chodzić. Zobaczymy, czy uda mi się, bo trochę takie ciężkie, niewygodne do wzięcia, do przenoszenia, ale damy radę. Jadę sobie do garażu i sobie z garażu windą wrzucimy na górę.
No i prawie koniec już. I zrobiono mebelki.